Dla mnie Polsat to rodzina i ja kiedyś pamiętam, kiedy już jakiś czas temu dostałam propozycję, kiedy jeszcze byłam w poprzedniej stacji, to myślałam sobie, że to są takie słowa puszczane na wiatr, albo z potrzeby mówienie coś, co chcemy usłyszeć, a naprawdę okazuje się, że tutaj ludzie, którzy pracują, są bardzo zaangażowani w każdą jednostkę. Możesz czuć się na równi. Nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. I to się bardzo czuje tutaj. Ja mogę to potwierdzić, pracuję już w zasadzie drugi rok teraz z Polsatem i czuję się zaopiekowana. A przecież to jest najważniejsze. Oczywiście kasa też jest ważna, żeby była jasność, ale jakby ten rodzaj takiego zainteresowania jest mega istotny.
To jak tak padło słowo kasa, płaci lepiej Polsat?
Lepiej. <laughs> Lepiej płaci, oczywiście, ale to też wydaje mi się, że kwestia już innego etapu w moim życiu. Ja nie mogłabym sobie pozwolić na coś, co robiłam, jak zaczynałam w mojej pierwszej stacji. I to jest kwestia też dobrych negocjacji, nie ukrywam, więc jestem zaangażowana w to bardzo mocno.